Stano, no i co z tobą teraz jest, co? Mówiłem, że mam na ciebie haki. Kto jest debeściak? Kto jest debeściak kuce Stanowskiego, co? <laughs> To nie wszystko.
<laughs> Moi drodzy, to jest przecież piękne. Jeszcze na dodatek zrobiłem film o Stanowskim parę dni temu. Od razu jak się wybił, to jest... Yy, znaczy wybił na skalę moją, nie? Czyli tam tysiąc pięćset oglądnięć, ale od razu. To jest coś niesamowitego. To jest jeden z najlepszych trollingów polskiego internetu, przynajmniej, bo ja tam nie śledzę jakichś tych tam, śledzę tylko, tylko właściwie Stanowskiego, tak? To, kto to jest szalony reporter? Dowiedziałem się dopiero teraz, tydzień temu. To jest tak dobre, moi drodzy, co Stanowski zrobił i to jest to, co ja opisywałem w tym materiale o nim tydzień temu, co właśnie to jest przykład to, co się stało, moi drodzy. To jest tak mocna osoba, że albo rzeczywiście jest czysta, albo ma tak dobrze jest podkryta fundamentem dookoła siebie, że ciężko wydobyć. E, nikt nie jest tak naprawdę czysty, ale po prostu to, co on tam zrobił, no to nie jest to coś, co mogłoby się wybić i mu zrujnować karierę. A po drugie, po trzecie, po czwarte, to on od lat jest osobą znaną. On jest osobą inteligentną, o tym mówiłem w poprzednim materiale, można go lubić czy nie. Jest osobą inteligentną jeszcze do tego w internecie. On uważa od lat, co robi. No moi drodzy, jak podejmujecie taką osobę, to jest chyba aktualnie Everest internetu, to nie możecie tego zrobić w sposób tak głupi, bo skończy się to tak. Właściwie to, co ten, ten, ten reporter, nie, szalony, to w ogóle w normalnym świecie, a nie żyjemy w normalnych, w normalnym świecie, to powinien być już dawno skończony, nie? To ja szczerze się dowiedziałem o nim dopiero teraz, kto to jest, ale po tym, po takiej fatalicie, brutalicie podwójne to nic, ale STONOGA. Ale to jest nic, o, o nich nie będziemy dzisiaj gadali, bo to nie o, nawet nie o to chodzi, już oglądaliście na pewno materiały YouTube, youtuberów jakichś porządnych, tak? Prawdziwych youtuberów. E, to jest przykład, jak głupia jest elita rządząca i mówię tutaj też, też o, o tych kuźwa, o, o e, całych kurde dziennikarzach. Jest to żenujące, moi drodzy, jest to żenujące, po prostu to jest żenujące. Nienawiść do PiSu, moi drodzy, nienawiść do PiSu, to jest ten o...
Tego. Odmrożę sobie uszy, ale wrzucę bez przemyślenia. Odmrożę sobie uszy, ale spalę to, podpalę Polskę. Ta nienawiść do PiSu jest tak ogromna, że to się kurde w naj, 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 naj to się w głowie nie mieści, tak? I to jest przykład tego. Dziennikarze, których za chwilę oczywiście puszczę ten końcowy, najlepsza jest końcówka tego materiału, e, gdzie pokazuję wszystkich dziennikarzy, polityków, nie wszystkich, ale jakieś tam, co się dali złapać na to. Po prostu jest taka chęć zniszczenia Stanowskiego, PiSu, dobicia przez te elity, że nie myśli się, myślenie się od-, wyłącza. Tak? E, powtarzam wam to. Mówiłem wam to w materiale ostatnim, zero-jedynkowo. Jak ja mam wybierać Tuska, Kaczyńskiego, wybieram Kaczyńskiego. Jak mam wybierać PiS, P O, wybieram PiS. Jak to mówił Wiedźmin, wybieram mniejsze zło. Jak powstanie coś lepszego, to coś lepszego. Nie będę, nie jestem też korwinistą i, i ta, no ja jestem, jestem konserwatystą, więc bardziej wybieram ten, ten PiS, tak? I, i, i po, z powrotem wracam. Ja wiem, że PiS, jeśli chodzi o ekonomię, o sprawy socjalne, to jest, to, to jest lewicowy, ale o, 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 o światopogląd to jest prawica. E, no zniszczył, przejechał walcem e, kompletnie już teraz po Stonodze, po, e, po, po tym drugim e, ciołku, reporterze, e, ale to było proste. Tu jest drugie dno tego materiału. Tu jest to, że on się przejechał po elitach dziennikarskich rządzących Polską. Moi drodzy, to jest po prostu... To będzie, to, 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 to będzie przykład przez wiele lat na jakiś... Znaczy to nie nauczą się tego. Dziennikarze się nie nauczą. Wy, wyleci kolejna jakaś kaczka za niedługo i znowu będą przepraszali. Poprzeglądałem sobie Twitter tego jakiegoś tam Adasia z kropką i fakt, podoba mi się to, że przeprosili. Niektórzy przeprosili, dali się złapać, gratuluję Stanowskiemu. Ale to jest żenada, te osoby naprawdę powinny stracić pracę, tak? Znaczy nie stracą, bo oczywiście jak ktoś pracuje w wyborczej gazecie, to, to, to wiecie, kłamstwo to jest na każdym tam kroku, to, to o to chodzi, a szukanie aż coś się przylepi. To jest po prostu, moi drodzy, szok. Pisaliście mi, dwie, dwa komentarze miałem od was. O, widzisz, co tam Stonoga wypuścił. Ja Stonogi nie oglądam, to nie zna mnie w ogóle, to jest osoba, tak oglądam jakąś tą, tą, tą taką starą Kasię, która tam przeklinała na internecie. No w ogóle ta osoba jest w ogóle zero wartościowo dla mnie. Nigdy go nie oglądałem. Nie mówię, Stonogę znałem, tak, bo reportera tego nie znałem, ale nigdy nie oglądałem. Wiem jedynie, że Stonoga nienawidzi PiSu, nienawidzi Zjednoczonej Prawicy, nienawidzi Ziobry, go wini za to, że wsiedział, że tam się obronił, więc to... Dlatego on szukał te haki. Ja nawet nie wiedziałem, że on szuka jakichś haków na Stanowskiego.
E, ale on, on pluje jadem na PiS, tak? Zaraz się włączy tam Lis, Giertych, to są wszystkie te osoby, które się ośmieszyły. Właściwie nie chcę robić tego materiału długiego, więc sobie zaraz przejdziemy do po prostu puszczenia tej ostatniej listy osób, które się ośmieszyły. Dziennikarzy, moi drodzy. I jeszcze ta Wrzosek tam, cała prokurator, tam, no to jest tragedia. Ten człowiek, Stanowski, możecie go lubić czy nie. Ja opowiadałem w poprzednim materiale, co o nim myślę. Ale przejechał się w walce nie tyle po tych prostych osobach, tak? Ale po całym światku dziennikarskim polskim. To było tak dobre, że z jednej strony to było tak dobre, nie wiem, czy ja to tak mówię, nie oglądałem tego, już po fakcie, jak już się okazało, że to jest lipa, nie? E, zacząłem oglądać, ale czy to było tak, no nie mogę, bo teraz jestem trochę przypalony tym, że już wiedziałem, czy e, na przykład tych dat, nie rozpoznałbym tych dat, wiecie, w tym temacie, że tam inne daty dawali, tam gościa wciągnęło w, w tem, w kuźwa, w silnik, e, czy tam kogoś, chodzi te daty relacji, nie, z tego wydarzenia, ale czy po grze aktorskiej bym się rozpoznał? No mógłbym, chociaż to było dobrze zrobione, zrobione, specjalnie nie pokazywał twarzy, tam zasłonięta za parawanem biurowym. E, dobre to było. Chodzi o to za, za odwagę, bo wyobraźcie sobie, moi drodzy, jakby mu się to nie udało, tak? Nie wiem, czy te materiały by wypłynęły, te z przygotowania, no ktoś mógłby się posypać tam z tego, z tej, z tej, z tej jego redakcji, tak? Że to coś, coś takiego robili, ale, ale to nie wypaliło. Zresztą on mówił, że tam w redakcji u niego mówili, że to może nie wypalić, a on nie, dajemy, zaryzykował, postawił, no postawił swoje tam imię, tak? Tak mówię, nie wiadomo, czy by to wyszło, czy nie. Jakby wyszło, to by była lipa, bo by się śmiali z niego i wygrał, kuźwa, wygrał. Ale to jest przykład, jaka, jaki jest jad na PiS, na Trumpa, na, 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 na konserwaty, konserwatywny rząd, tak? E, chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć konserwatywny, ale w sensie <laughs> chciałem rzucić e, tego, e, no, e, kuźwa, Konfederację. Ym, więc konserwatyzm jest atakowany, tak? Republikanie są atakowani. PiS nie jest święty. Ale powtarzam, to wracając do siebie, zero-jedynkowo wybieram PiS niż P O. U mnie się to zmieniało, tu nie ukrywam, więc ja nie jestem symetrystą. Oczywiście, że, że Stanowski nie jest, no zrobili te materiały, zresztą Gimper pokazał, zrobił masę materiałów na kanale Zero, jadących po, po Ziobrze, po PiSie. To jest taki idiotyzm, wiecie o co chodzi, teraz nie można być symetrystą.
Symetryzm jest zakazany. Musisz, musisz się zgadzać z Tuskiem, musisz nienawidzić PiSu, nie możesz być symetrystą. Już kopam. Strasznie dostałem szacunek do tego Słowika z Wirtualnej Polski, który ostatnio zaczął, no, no wkopał tą wrzosek, prokurator, pisze prawdę o Platformie Obywatelskiej, a udupił wielokroć wcześniej, wiele razy, sorry, PiS. I on też tutaj jako pierwszy się kapnął, że coś jest nie tak. Więc szanuję takiego reportera, bo podejmuje każde tematy na każdych rządzących, tak? Nie, moi drodzy, kurwa, nie było w Polsce dyktatury przez osiem lat. Jeśli tak myślisz, to jesteś pierdolnięty i możesz komentować, ale cię skasuję, bo to jest idiotyzm, jesteś idiotą i debilem. No nie było w Polsce, e, Kaczyński nie jest, kuźwa, gangsterem, Kaczyński nie jest, kuźwa, e, dyktatorem i w Polsce nie było dyktatury przez osiem lat. Sorry, że to powiem, ale jesteś debilem. Nie możesz nie lubić PiSu, nawet, nawet trzeba nie lubić PiSu, ale jak tak myślisz, to jesteś debilem, no i, i, i komentuj, bo komentarz się każdy przyda, nie? I to po prostu Stanowski pokazuje w doskonały sposób. Stanowski, tam ktoś powiedział, że on w jakimś jednym wywiadzie, bo teraz oglądałem, że on jest konserwatywny, nie? I dlatego tam, no nie jest zbytnio konserwatywny, bo wielokroć z Mazurkiem mieli kłótnię, bo yy, Stanowski nie lubi kościoła, Mazurek jest wierzący, więc mieli tam jakieś kłótnie, więc to też jest pierdoła. Stanowski jest po prostu dobry w tym, co robi. Yy, I tyle. Yy, Tu jest właśnie to drugie dno, co chciałem pokazać, bo to jest ten materiał, ale to jest po prostu nasza wojna, wojna Platformy Obywatelskiej z PiSem i tyle. Wojna ludzi, którzy nienawidzą Kaczyńskiego, nie muszą lubić Tuska, nienawidzą Kaczyńskiego, bo on jest mały, brzydki, ma brzydki uśmiech, nie ma żony, nie ma karty kredytowej i w ogóle jest beznadziejny i w ogóle jest katolikiem, nie? No i to już w ogóle jest przejebane, nie? I jest dyktatorem dlatego. W ogóle odpowiedzialny jest za całe zło na tej ziemi. W ogóle stworzył Stanowskiego, żeby mu pomógł. No to jest tak głupie, że tak tak myślisz, to jesteś głupi, moi drodzy. <laughs> No sorry, że tak się wypowiadam, ale naprawdę są takie osoby, które piszą. Znaczy ja się nie dziwię, bo są profesorowie, którzy mówią, że jest dyktatura była w Polsce przez osiem lat, nie? Już nawet to, to dziennikarze w tych wszystkich śniadaniówkach e, politycznych mówią, ale jak był, dyktak- jak był dyktatorem, jak wygraliście wybory, nie? No teoretycznie, no nawet nie, bo PiS wygrał, ale da, oddał wam tą legalnie wam tą władzę, oddał, no bo wiecie, w, w Polsce jest ten e, demokracja parlamentarna, więc sobie jak we Francji. Więc pierdolą głupoty, moi drodzy. PiS nie był żadnym... W ogóle to, teraz ja bym wyszedł na idiotę, bo w sumie w drugą stronę, tylko moja niechęć jest duża do Tuska, nie? Mógłbym odkręcić, to właśnie to, co się dzieje teraz, jest właściwie dyktaturą, no ale, no ale to, to, to jest obraza do dyktatury, tak? To jest obraza, to znaczy obraza do tych, co przeżyli dyktak, dyktaturę, nie?
Po prostu to jest debilizm, nie? Dobra, teraz na samo zakończenie, bo miało być krótko, a już jest chyba, kurde, dwanaście minut. Włączmy sobie to, co na końcu tutaj tych, tych, te komentarze z taką muzyką. Ta muzyka mi się zdaje, bardzo dobra muzyka. Brzmi jak z Psów Ostatnia Krew dwa. Nie wiem, ale to było świetne, ta edycja. Czyli ukazuje wszystkich, no, no, nie wszystkich, ale tam jakieś, jakieś większe imiona, które się dały złapać na to. Oglądajmy sobie to razem, tylko którą ja tu mam scenę wrzucić? Tą damy scenę, nie? Coś świetnego. E, coś świetnego. Nie wiem, czy do, nie dostanę copy, copyrights. O! Adaś, nie wiedziałem, kto to jest, z Gazety Wyborczej. Przeprosił, sprawdziłem sobie jego Twitter, przeprosił, nawet pogratulował Stanowskiego, brawo za to. <laughs> Muzyka taka, e, e, jak, no kojarzy mi się to muzyka z psów. Kto robi muzykę do psów? No przecież mój, mój jeden z ulubieńszych polskich, kuźwa, no zapomniałem. Lorenz Czuchnowski. Giertych, no to, to jest w ogóle typ tragiczny, tragiczny, to ulubieniec, kurde, tych, co nienawidzą PiS. Greń, Kazimierz, tak? Kazimierz, no, no kojarzę. Jaś Kapela, no to wiecie, o, to, to, to tu, tu się nie można dużo spodziewać o, o tym, po tej osobie. Czekajcie, bo chujstwa. Tomasz Lisz, to, to jest w ogóle tragedia, to człowiek, który... A zresztą on został pokarany przez Boga już dawno. Nie wiem, kto to jest. Ukraine, Białoruś, to, to co to jest? A, tragedia. Tomasz Lis kolejny, no to tak mówię, nad nim się już Bóg e, e, ukarał go. Marcin Uniewski, to nie wiem, kto to jest. Ma, Marć, Maciej Bąk, akurat tego kojarzę. Radio Z, sorry, oglądam. Lubię Rymanowskiego. O wiecie, Rymanowski też jest pisowski. E, nie zapomnijcie o tym. Radio Z, nie... No, pamiętajcie, Maciej Bąk, ja go kojarzę. Tragedia. Ty jesteś dziennikarzem? Zmień pracę, człowieku. Zrób kanał tak jak ja, będziesz miał tysiąc subskrypcji, będziesz pajacował jak ja. Jakaś tutaj Monika, nie wiem, to, to jest, nawet nie wiem. Artur Molenda, no to znam, no to, to akurat jest z T V N-u? Nie, no gdzieś tam, jego kojarzę. Zero zdziwienia. Ośmieszony. Do wywalenia. Marcin Najman, no to wiecie, no to szkoda komentować, bo to akurat te osoby to mają prawo <laughs> sobie takie tam akcje robić. Jan Piński to jest tego, z Gazety Wyborczej, tak? Eee, zresztą historia tego pana jest zawiła. No, to jego nie wykasują, jeszcze dostaje bonus za to. Osiem gwiazdek, to w ogóle, wiecie, jakieś tam odłamy. O ten e, cały, no to tragedia. Zresztą on, nie wiem, czy on nie bywał czasem w kanale Zero w tym śniadanie, nie? Tak mi się to skojarzy. Znaczy to też jest. To jest.
Jest chyba w Onecie go nieraz widać. No i <laughs> to jest najlepsze. Najlepsze. Chciałeś mnie zniszczyć, pisowski sługusie, bo wyciągnąłem ci prawdę. Zrobiłeś ze mnie bez, bezpodstawnie konfidenta, nakłamałeś o narażenie ludzi na śmierć, obśmiałeś i poniżyłeś. Koniec z tobą, poczekaj na mój cały materiał. Don't mess with szalony reporter. No gościu jest skończony, powinien być w normalnym świecie skończony na internecie, ale tak nie będzie. Eee, Szumiewicz, Piotr. Hmm. Te, <laughs> to jest tragiczny lewak. Zero zera nie ruszy, ale komisja już tak, panie Ziobro, czekamy na pana. No to jest tragedia, będzie się z tego tłumaczył i... Znaczy oni nie będą, ludzie zapomnieli. Ludzie są, powiem wam, że no nie chcę już obra- nie chcę obrażać wyborców. To nie wiem, kto to jest. A to nie ma żadnego znaczenia, czy nagranie jest prawdziwe, czy nie. No nie ma znaczenia. Panie Krzysztofie, są zgodnie z linią pewnym tym. A dobra, no to pajacy po prostu. Dziennikarze, pamiętajcie, to są dziennikarze, dziennikarze, tak? Ja jestem po pracy, więc jestem trochę zmęczony, klei mi się język, sorry. Teraz przynajmniej wiadomo, skąd w nazwie kanału wzięło się zero. Do skasowania, do wysłania na wschód, na Sybir. Tam. I Wrzosek, to jest prokurator, mojej tak upolitycznionej pro, prokurator to... Uch, też nienawidzi Ziobry. To nie wiem, kto to jest ten Man, Man, Mandark. To jest jakiś znany kanał, ale nie kojarzę. Tragedia. Dobra, moi drodzy. Kończmy to. Yy, kończmy to, nie będę was zmęczył. Ja też jestem zmęczony po pracy. Przyszedłem, prysznic zabrałem, Chińczyka zjadłem, coś nakręciłem, żeby tam się coś oglądało yy, na fali. Jesteście do wszystkich yy, tych właśnie, co sobie mm, tego uszy odmrażacie z nienawiści. Jesteście po prostu tragedia, moi drodzy, tragedia. Ja nie mówię, że coś się kiedyś nie, nie znajdzie na Stanowskiego, ale to jest przykład. Nienawiść i klapki na oczach przesłania wam rozum, tak? Eee, dziennikarzom, ludziom profesjonalnym. Ludzie się mają, my, mogą mylić, tacy jak ja. No ja mówię, nie mam chęci, nie mam... Nie lubię Tuska, tak? Jako, nie jako osoby, jako polityka, jako Polaka. E, nie lubię Platformy, jako... No, no, ja jestem po tej drugiej stronie, tak? Więc ja nie jestem symetrystą, tak? Ale jak widziałbym coś, jak widzę, oglądam coś z Republiki na przykład, czy z jakiegoś kanału propisowskiego, to mam gdzieś ten, nie mam klepek na oczu, nie? Wiem, że nie będą, bro, nie będą e, nic złego mówili na PiS, ale będą na Platformę mówiły, mówili, trzeba się z tym jakoś tam liczyć, że coś może być, wiecie, odkręcone, nie? Nie mam tej nienawiści, ja nie mam nienawiści do, do, do tej drugiej strony, a ta druga strona, ta, która właśnie pluje jadem, zawsze to powtarzam, to jest ta druga strona winna. To, to strona pisowska, moi drodzy, To jest strona łagodna, tak? Ja wiem, bo byłem po dwóch stronach, tak? Ja wiem, jak ja jak trollowałem kiedyś tam piętnaście lat temu, jak mówiłem, pamiętam mamie, że ja nigdy do Polski nie wrócę, jak Kaczyński będzie rządził, nie? I takie sprawy, jaka, jaka, jaka na mnie taka, no, no, no działało to na mnie wtedy, tak? Te całe przes, prze, przesłanie medialne, ale to jest przykład, że nienawiść do kogoś przysłania rozum, tak? I Stanowski to dobrze pokazał tutaj. Troll roku, troll, trolling mega dobry, bo zaryzykował. Trolling jest dobry, kiedy jest ryzyko po dwóch stronach. Tak powtarzam, jakby to mu nie wypaliło, by się to sypło gdzieś na pewno w media. Eee, no i by stracił na tym. On. Dobra, pozdrawiam was, trzymajcie się zdrowo. Pa.